I także msza święta zeszła, jak widzicie, do krypt, do podziemi, w centrum chrześcijaństwa, gdzie jest katolicyzm. Nie, ludzie nie będą odnajdywać mszy, odkrywać tej mszy, no to w jaki sposób Kościół ma się odnowić? A Franciszek robi wszystko, żeby właśnie w kościołach i w parafiach nie było mszy. Więc ludzie wchodząc do kościoła nawet nie zobaczą tej mszy, nie mają okazji zetknąć się z nią i poznać, bo po prostu jej nie ma. Ona jest wyrzucona z parafii. Gdzieś tam właśnie do katakumb, garażów i tak dalej, więc... O, otwierają, zaraz się zapytamy strażnika.
Szukaliśmy krypt, nie mając pojęcia dokładnie, w którym miejscu one są. W pewnym momencie Ania zwątpiła, czy idziemy we właściwym kierunku. Jednak coś mi mówiło, że to jest właśnie dobra droga. Te schody w dół poprowadzą nas właśnie do miejsca, w którym odprawiana jest msza święta. Po drodze spotkaliśmy pana z obsługi, który po naszym pytaniu potwierdził, że tak, tutaj odprawiana jest stara msza przez monsignora Augustini.